Sprawdzimy sobie dzisiaj z dwóch talii jeszcze. Wrzucę Wam jeden jeszcze rozkładzik. Tym razem z Oracle. A więc dla kogo to będzie? Dla lwa, dla byka, dla panny, dla barana, skorpiona. Ilu ich tu mamy? Jeszcze jeden. Spod spodu może. Bliźniak. Dobra. A z reszty zrobimy sobie w drugim może filmiku uczucia odnośnie połączenia waszego. To nie będą relacje na pewno karmiczne, chyba że wasi odpowiednicy mogą mieć jakąś relację karmiczną, ale z kimś innym, nie tyle z wami. Zobaczymy, co nam się pokaże. Ktoś ma nadzieję na połączenie się znowu razem. O czym? Czeka na jakąś miłosną wiadomość, na jakiś ruch, na wiadomość odnośnie uczuć do Was skierowanych. Na razie ta osoba pracuje, ucieka w pracę, ma dosyć wszystkiego, żyje w iluzji, tak jakby nie mogła ruszyć. Czemu? Tu jest czas taki odpowiedni na to, byście mogli się połączyć, ale jedno z Was musi wzrosnąć. I tu się pokazuje energia żeńska, marzenia wasze, uciekanie w te marzenia, jak to by było, gdyby. Próbujecie się jakoś wyciszyć, czyli rozkład typowo dla pań się pokazuje. Wyciszyć, ale cały czas jednak wracacie do tego, co się wydarzyło. Drążycie całą tą sytuację, tak? Czyli mogliście znać tą osobę. Dalej się pokazuje nam sytuacja mówiąca o tym, że dużo myśli, jakieś też wyzwania się pokazuje. Problemy, co niektórzy mają ze spaniem, czyli wybudzanie może być w nocy lub trudności w zasypianiu. Czemu? Czujecie to, że ktoś się może zbliżać w waszym kierunku, że ktoś może podejść, że ktoś może przyjść i wam dać jakąś niespodziankę. Ktoś może przyjść spontanicznie i tu się pokazuje, że ta osoba kombinuje, tak jakby chciała coś takiego zrobić. Dalej się pokazuje nam karta mówiąca o połączeniu waszym odgórnym. Tutaj karta mówi o bratnich duszach, że jesteście połączeni i razem, jeden z drugim, odnośnie odgórnie przede wszystkim. Tutaj nad waszą relacją jest jakieś błogosławieństwo. Oczywiście jak najbardziej. Wasza relacja jest błogosławiona, jest tak jakby, nie wiem, chroniona też, można powiedzieć, z góry. I tutaj jest czas, który już dobiega końca u kogoś, byście mogli znów spotkać się razem, połączyć się razem przede wszystkim. I tu jest ten boski czas na to, żebyście wy wzrosły, ale w swojej energii kobiecej, tak? Dalej to się nam pokazuje. Wy dostajecie już znaki. Dostajecie te znaki od wszechświata, że coś się zbliża, że coś idzie. Możecie odczuwać z powrotem tą osobę, możecie myśleć intensywnie, nie wiem, wręcz praktycznie może wam się nasuwać na głowę bardzo natarczywie. Chociaż nawet byście tego nie chciały, ale jednak.
Włączacie film, patrzycie imię, albo na przykład ktoś związany z nim, idziecie ulicą, coś widzicie, coś związanego z tą osobą i tak dalej. Także czemu? Bo wasza tęsknota zaczyna wzrastać z powrotem jeden za drugim. Wasza pasja jest przede wszystkim bardzo duża jeden drugiego. Wasze to, co było kiedyś obietnicą. I tutaj jest czas na to, żebyście się wy po tym wzroście otworzyły na to, by ruszyć w przód. Czy będziecie chciały? Oczywiście, bo część z was wybiera, tutaj się pokazuje to, że jednak nie chce niby tej osoby. A tak naprawdę w głębi duszy to jest tylko takie zakłamywanie siebie. Czekacie na to, że przyjdzie. Czekacie na to, że będziecie znowu z powrotem i będziecie. Ta osoba tu się pokazuje, że wy nie odpuszczacie, ale ta osoba chciałaby tutaj przyjść, podejść i w jakiś sposób was przeprosić. Możliwe, że głupio tej osobie jest, jak najbardziej. Tu jest połączenie wasze. Oczywiście, ale wy też musicie trochę zaprzestać tak intensywnie myśleć o tej osobie. Tu też wy lub ktoś toczy jakąś karmiczną batalię. Przez co ta komunikacja jest u was zablokowana. Ale czy darzy ta osoba was uczuciami? Oczywiście, jak najbardziej. Jak najbardziej są duże, są naprawdę bardzo wręcz wielkie uczucia w waszym kierunku. Wy stałyście, wy płakałyście, wy przeżywałyście to, bo on czy ona był waszym całym światem. I ta osoba to samo myślała. To nie tylko on czuje coś do was, ale i wy czujecie coś do niego. Także ja życzę wam tego połączenia z powrotem. Czy to jest realne? Na pewno. Karta mówiąca, że ty jesteś dla niego czy dla niej wszystkim. Czyli to też on może tak odczuwać to. I tu się pokazuje, że ta miłość naprawdę jest realna. Także ja was ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie.